Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego maja, sobota, godzina szósta rano, a jesteśmy nad zalewem Siemianówka. Zaraz spróbujemy tu swoich sił. Jest jeden minus tylko. Troszkę nam dzisiaj wieje, więc pewnie będą problemy z dźwiękiem. A, jest ze mną Tomek Japonka. Yy, na razie tak stoi i nie wierzy.
Fantastyczne warunki.
Mów głośno, bo cię pewnie nie słychać. Bardzo wieje, Tomek. Wie wiater!
Mówię, że fa fantastyczne warunki są.
Dzisiaj pływamy na dzielnej Romanie. To musimy sobie trochę porządek zrobić tutaj.
Pływamy na dzielnym Romanie.
Na dzielnym Romanie pływamy. I udało się, wypłynęliśmy! Coś pięknego! Prujemy Romaną przez falę! Fantastyczna sprawa! Tomek, co ty na to?
Leje! Jest super po prostu. Piękna woda, idealna pogoda.
Nic się nie słychać! Zrobiliśmy taki jeden długi dryf. To nawet nie to, że nie znaleźliśmy sandaczy. Na razie nawet karczy żeśmy nie znaleźli. A na wodzie jest dosłownie parę łódek. No jednak pogoda przegoniła ludzi, jest prawie pusto. No szukamy karczy. Na początek znajdźmy karcze. Boli cię głowa, żygać się chce od tych fal. Choroba morska, to żygnij sobie. Tak zwane boskie habazie.
Poradzisz sobie, Stasiu?
O.
Poradzisz sobie?
Ach. Psztyczek taki. Na Ohio. Malak. A. Koledze podziękujemy. Oddaj gumę.
Zachłanny. Teraz, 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 patrz.
O.
Nie, kurde, ale...
No nie, no Tomek, no trochę, trochę, ale zagrało, no.
Ale miałeś rację, zagrało.
No Ohio zawsze gra, stary. Bardziej taki kolor.
Nie, nie.
Nic nie mów, tak nie słuchaj, co mówisz. No dawaj go, ciągaj go prędzej, ciągaj. Malak, malak, malak. Co to za guma? Basik?
Basik.
Pokaż tutaj basika.
Spokojnie, spokojnie, rybko. To, że mu wary nie.
Wyrzuć rybkę i pokaż basika tutaj do kamerki.
Basik. Na offseciku.
Hops. Odpalił dobrze. No. Ciepie teraz. Następną sztukę. Zobaczcie, kij się gnie, jest grubo.
E, to bas się odpalił.
Bas się odpalił. Relaksowski basik się odpalił. A mi się Teksas też odpalił, miałem bardzo ładne branie. Jedziesz dziada, jedziesz, Tomek, jedziesz go, pompuj, pompuj. Pompuj, na klatę go. No piękny, be piękny będzie. Gruba ryba. Trzymaj go tu, trzymaj. Dobry, dobry, piękny sandacz, morda. Zeżar basika. Co, dobrze tata napłynął na rybki?
Ale poprosiłem o siedemdziesiątkę, jak płynęliśmy.
Tak.
No to wiesz, jakieś takie szydzie.
Tomek mnie poprosił o siedemdziesiątkę, mówi napój, proszę bardzo. Ale to nie jest siedemdziesiątka, stary.
No właśnie nie jest, dlatego mówię.
To jest mikrusek. Yy, Tomek, większy już nie będzie. Dobra, puszczaj go. No i hopa. Brawo. Wszystko fajnie, naprawdę. Ryby biorą. Jest elegancko. Tylko dlaczego zawsze mnie ten wiatr prześladuje? Czy ja coś komuś zro- złego zrobiłem w tym roku? No wieje i wieje i, i wieje coraz większy, no. Jak ja bym chciał w końcu połowić na flaucie bez tego wiatru, no. Bo już zaczyna mnie to denerwować powoli. Dochodzi godzina szesnasta. Zrobiło się bardzo przyjemnie, no tak w miarę przyjemnie. Już przestało wiać, świeci sobie słoneczko.
Z tym, z tym wianiem to przesadziłem chyba, że... Ale mniej wieje. Zdecydowanie. Sandacze już nie biorą tak jak rano. Zdarzają się tam jakieś puknięcia, stuknięcia ogólnie. No widać, że jest tutaj ryby od groma. Tylko rano była taka, no widać, że żarła, a, a teraz to tak już tego nie widać. Łódki się rozpierzchły. Parę łódek z prawej, parę łódek z lewej. No jest trochę tych wędkarzy. Ale zobaczymy, co się będzie działo jutro, to jestem bardzo ciekawy. Co ty, Tomek, sądzisz, co się będzie działo jutro?
To może być młyn.
Będzie młyn?
A.
No właśnie, zobaczymy, jak wygląda tutejszy młyn. Co ma Tomek, co ma, co ma Tomek, co, co ma Tomek?
Coś, coś niedużego.
Małego rybka. Na, yy, na Jankesa. Pokaż.
No, tak.
Dawaj go do góry. Pokasowe.
Proszę.
Jankesik. No dobra. Yy, to dawaj, schowaj go do pokrowca. Nikt nie widzi.
A wziąłeś kalosze?
Wziąłem kalosze specjalnie na takie małe słoikowe sandacze.
Bo ja termos mam na sobie.
No raczej nieduża ryba. Ojej. Szczurek. Czy nie chcę tego wstawić. O matko i córko. Yy, zeżar basika. Co fikołki fika. Dobra, szczurek. Dawaj gumę. Au, a. Idzie na kotlety. Mieliśmy małą awarię, bo nam pękła sprężyna od szarpanki. No i godzinę spędziliśmy na brzegu. W bardzo złym momencie, bo na takim blacie metr dziewięćdziesiąt boczny sonar pokazał mi naprawdę trzy takie zapisy imponujące. No myślę, że to były naprawdę fajne sandacze. No ale awaria, musieliśmy spłynąć, ale płyniemy zaraz, płyniemy znowu, chociaż wiatr się wzmaga coraz bardziej. No ale w wodzie są sandacze, no przecież tego nie można odpuścić, co nie? No trzeba płynąć, kurna. Ile jest czasu, tyle trzeba wypływać i tyle. Idziemy. To jest Tomciu. Cieszysz się, że płyniemy znowu?
Tak, jak patrzę, jak ta łódka się pięknie buja na wodzie, to <clears throat> nie mogę się doczekać.
Nie ma tego ostrobuja. Będzie fajnie. Tak pokaż, że się cieszysz, co nie?
I
No mi to miejsce śmierdziało sandaczem, no.
było puknięcie, nie? I boję się trochę, że może być lechorek za dupę, bo na długim dyszlu no de facto nie walczy, więc jest szansa na sandacza.
Więc jakby był lechorek yy, za dupkę, to by tutaj ci szalał strasznie.
To by, to by... Tak.
A to co, duża ryba czy mała ryba?
Wiesz co, ty, no tam było teraz jakby się trochę zmęczyła, ale obawiam się, że
Dobra, zaraz zobaczymy. Co to takiego? Boleń.
wolę.
No pięknie.
No, no jaja.
No. Piękny bolunio.
O, proszę kolego. Kurczę, bez tego podbieraka to...
No. Nie mamy podbieraka niestety. Yy, bo bardziej tak sportowo jest, wiesz. Fajny. <laughs> Loluś.
Dasz radę go tamten? Będzie ci chyba wygodniej niż mi trochę.
Ale co?
Albo dobra, spróbuj.
Stary, ja nagrywam, podbieraj sobie.
Chodź.
Mały rekin. Z tym sznurkiem sobie powinieneś zrobić porządek.
Wiem, zaraz to ogarnę.
Bo to kurna, ten sznurek to nieszczęście.
Chodź.
O, piękny, stary. To twój życiowy boleń jest. Teraz tak, głowę tak mi zapodaj. Ogonek troszkę do mnie. O. O, prawie dobrze. Nie, no ale i tak jest, wiesz, w kawał pięknej ryby. Ach. Graty, mordo. Godzina dwudziesta, w końcu cisza i spokój. No taki względny spokój i względna cisza, bo jeszcze trochę wieje, ale już dużo, dużo mniej. Pokażę wam, co dzisiaj y, fajnie grało. Y, więc tak, Tomek y, miał rybę na King Shada, na Shada. Y, ja miałem bardzo fajną rybę na kaloryfera, ale mi niestety spadła. Y, bardzo ładnie y, grały basy, te większe basy. Y, w kolorach naturalnych, mi w kolorach naturalnych Tomkowi, no taki marchewkowo-zielony. No i oczywiście Ohio. A to już klasyka, no tą gumę to zawsze mam przy sobie. To prawie zawsze wszędzie działa, jeśli chodzi o sandacze. No. A jeszcze, ale to nie dzisiaj, nie dzisiaj. Jeszcze wam opowiem o bardzo fajnej sandaczowej wędce za bardzo nieduże pieniądze. O wędce, o której wam tam już tam jakiś czas temu mówiłem, ale to, to też może nie dzisiaj. Szczerze mówiąc, to myślałem, że wieczorem jeszcze może coś się jakaś rybka odezwie. A tu całkowita cisza. Na wodzie już same niedobitki zostały.
No jeszcze poczekamy, niech te słońce się schowa za horyzontem i też będziemy spadać. Jutro też jest dzień, tak naprawdę to jutro jest pierwszy, dzisiaj był rekonesans, opłynęliśmy właściwie cały, cały zbiornik, obejrzeliśmy sobie, co jest za mostem. No ogólnie takich miejsc z karczami to nie jest jakoś tak specjalnie dużo, to naprawdę yy, no jakby tu nie było wędkarzy, bo żeśmy te miejsce tak znaleźli trochę po wędkarzach, to byłoby ciężko na nie trafić. Ale woda bardzo fajna, ciekawa. Płytka. Na płytkiej wodzie się fajnie łowi sandacze. To jest podstawa. No, pogoda fatalna dzisiaj. Mam nadzieję, że jutro to już będzie normalne łowienie, bo dzisiaj to była walka z żywiołem, <laughs> ale powiem wam, że mówię, jak, jak na taką pogodę udało nam się jakieś ryby złowić, to, to ja to jestem z nas dumny, Tomek, wiesz? Z ciebie też.
Nawet ze mnie?
Nawet z ciebie. No.
Dziękuję.
Fajnie, nie, naprawdę fajnie, słuchajcie. E, łowisko fantastyczne. Tylko tak wszyscy troszeczkę dzisiaj narzekali, że łowili małe ryby, że szczury, że takie właśnie do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu pięciu. Mało kto połowił y, większych ryb. Słuchajcie, mam nadzieję, że to nie pokłosie tego, co się działo w zeszłym roku. Że te duże ryby po prostu wyjechały na patelnię. No bo tak pomyślcie sobie, jeśli to były weekendy, że było po czterysta łódek i, i tam prawie wszyscy spływali z kompletem, już nie mówię o tych, co nad kompletami spływali, no to pomyślcie sobie, no czterysta łódek to jest w weekend wyjeżdża osiemset sandaczy, no. To nie mówię o jednym dniu, nie o całym weekendzie. To są potworne, potworne liczby. Jaka by ta woda nie była, słuchajcie, żyzna, to są potworne liczby, no. Niestety. No mam nadzieję, że, że to łowisko ma przyszłość. Bo pleni się ten sandacz tutaj jak królik, ma świetne warunki, na to wychodzi. I fajnie byłoby mieć w Polsce taką wodę zadbaną, pilnowaną, z dużymi sandaczami. Bajka by była. No, a wy co o tym sądzicie ogólnie? Napiszcie tam coś w jakimś komentarzu. No, a my zaraz spływamy, wypijemy sobie tam po jakimś jednym piwku, zjemy grillka i szybciutko idziemy spać, aby nad wodą być yy, o brzasku, aby wstać jeszcze przed świtem, bo to nie przelewki. Tutaj będzie trzeba sobie rano zająć miejsce. To nie będzie takie proste. Ale mówię, no kurna, mam nadzieję, że ta pogoda w końcu będzie taka normalniejsza i że będzie fajne łowienie. No, no to się widzimy właściwie za momencik.
Dzień dobry.
Patrz, nic się nie da, kurna, wrzucić tutaj.
Towarzysz Kukoła zawsze na posterunku. Co tu się wyprawia się?
Przecież pan ichtiolog, który tym zawiaduje, mm, widząc, że te ryby są totalnie nie... Masz rybę? Czy ty zwariował? Fajny całkiem. Weźcie mu, pomóżcie szybko, pomóżcie mu!
Dawaj, dawaj, idź!
Weźcie idź do niego! Dawaj go, dawaj, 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 ciągnij!
Podbierak, kurwa, napierdalaj, podbierak.
Weź podbierak!
Piękny bąbel. Fajny.